Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę wam moje kury. No to zaczynajmy. To już chyba drugi odcinek o moich kurach, ale pisali, pisaliście w komentarzach, że chcieliście zobaczyć moje kury, no to zaczynajmy. Pierwsza rzecz, no to ho-, hoduję kury nioski, które yy, znoszą jajka. To są typowa rasa kur niosek. Yy, mamy koguta w tym roku, czyli za niecały miesiąc będzie trochę taka zmiana, zmiana, yy, nie rasy, tylko zmiana hodowli, czyli będą trochę kury te stare likwidowane, a będą nowe wprowadzane i kogut będzie zmieniony, bo już kogut ma parę dobrych lat. Tak, tu się kury wszystkie zebrały, bo tam mają wody, dałem mi wody, dam o tam jak widać wodę. No i tak to się prezentuje. Teraz przejdziemy do kurniczka, trochę tu jest błoto jeszcze, bo ciepło jest, jestem na samą bluzę, to jak wiecie trochę ślizgo po tym błocie. Tak, tu widać jajko, tu mają wodę, tak kurnik wygląda, żarówka. No, kura siedzi na jajeczkach, nie będziemy jej przeszkadzać. Mieszanka zbożowa. Mieszanka zbożo-, zbożowa się składa z granulatu dla kur, z pszenicy, z pszenżyta, czasem trochę owsa dosypuję, no, przeważnie kukurydzy czasem, ale kukurydzy to już dobre pół roku może nawet, nie no, może pół roku nie, ale trzy cztery miesiące to już nie podaję, bo po pierwsze nie mam, a nie siałem w tamtym roku i jakoś tak nie ma. Tak, no, o kurach to jeszcze mogę wspomnieć. Yy, tak, bo jak widzicie, drzewka mamy zasadzone, drzewka już kwitną, znaczy kwitną, źle powiedziałem, już puszczają pęczki, jak widać, o pęczki, widać, o. Myślę, że taki odcinek wam po, yy, wam się spodoba, trochę zawsze króliki to króliki, tym razem kury. Następnym odcinkiem myślę w środę, po trochę zmiany są w, u, kró-, u króliczarni, u królików, ale to malu, maluteńkie zmiany. A, jeszcze następnym odcinkiem to może być paszarnia. Pokażę wam jak, jaka jest moja paszarnia, bo też w miarę pytań wpada, jak ja co podaję, gdzie ja trzymam to wszystko, gdzie siano, zboże, słomę i to wszystko, to wam podam. No, myślę, że o kurach, o kury się otworzyły, to już widzicie, wychodzą na trawę, ale zaraz ich zamknę, bo jest niedziela, nie będę ich dzisiaj wypuszczał, to dobrze, to by było na tyle, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cześć, do następnego.